Cześć wszystkim, witajcie, jestem Max dwadzieścia, jesteśmy dzisiaj na serwerze OwcaTV. E, I tak, chciałbym wam pokazać kolejne zmiany, które mm, zaszły tutaj w naszej gildii. E, na razie akcji żadnych tutaj nie pokazuję, gdyż po prostu na razie staram się rozbudowywać gildię naszą. E, tak, żeby tutaj była w miarę dla nas, jak to powiedzieć, bezpieczna. Tutaj, tam, jak żeście widzieli, tam się przypada, przepala żelazo. Tu będzie stoniarka, nic tu nie robić. Spoko. Nasz magazyn. Mm, magazyn jest dosyć tutaj w miarę ogarnięty. Na razie tutaj postawione, jak widzicie, tutaj są bloki, żeby po prostu było wiadomo, gdzie tu będą skrzynie. Więc to jest wszystko ładnie ogarnięte. Na razie nie robimy pokoju. Okej. Aha, czyli to jest do rozwalenia. Spoko. No to też kolejna rzecz, którą chciałem pokazać, farma automatyczna, jak widzicie. No i tutaj już w sumie nie wiem, co wyżej wam tutaj pokazać, bo chyba już tutaj nic nie ma. Ym, tak, już tutaj nic nie ma. Yy, więc ja już się z wami żegnam. I dziękuję wam za oglądanie kolejnego krótkiego odcinka informacyjnego. Yy, I następny odcinek już myślę, że będzie z jakiejś lepszej akcji, czy z, czy z czegoś, jak już będzie więcej osób, albo po prostu z jakiegoś innego serwera, na którym coś się będzie działo. Więc na razie żegnam się z wami. Trzymajcie się. Cześć.